W ogóle to jeszcze już dawno mnie nie było na YouTubie. Dokładnie od jednego dnia, ale w ogóle to nie ma znaczenia. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Zeusik. A jak wiecie, zacząłem nagrywać vlogi, jest jeden wstawiłem, mam jeszcze wstawić jeden z parkura z kolegami. Oczywiście proszą mnie, ale zobaczymy. Wszystko w swoim czasie. Teraz przez resztę tygodnia do piątku nie będzie odcinków, ponieważ nie mam wytłumaczenia. Ponieważ po prostu nie. Nie wiem dlaczego, nie powiem wam. Nie będzie odcinków i tyle. W piątek zaczynam już porządnie nagrywać, nie dwa odcinki codziennie. Aż do poniedziałku lub do niedzieli. I no i wtedy już i od razu mogę was zainformować, kiedy już będzie po wakacjach, czyli dosyć niedługo, za tydzień. Odcinki będą wstawiane w piątek. W piątek tak po południu, po szkole tak mniej więcej. W soboty wieczorem możliwe i w niedzielę dwa odcinki, nie? Czyli postaram się tak, czyli w piątek postaram się, oczywiście w szkole, jak będę już chodził do szkoły, to dwa odcinki w piątek, w sobotę jeden i w niedzielę też dwa, więc będzie fajnie. A oto nasze serie, nasze gry, które z nich prowadzę serię, znaczy no prowadzę z tych trzech. Kupiłem dzisiaj sobie 60 Seconds za 16 zł. Myślałem, że to nie jest zbytnio, nie lubię pobierać z tych różnych apek czy coś tam, nie? Po prostu pobrałem sobie i tyle kupiłem, nie? Mam też Don't Starve Together Pocket Edition. No i niestety jest taki błąd, że w Special Force Group 2 nie słychać dźwięku. W innych grach słychać, a akurat w tej nie słychać. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Napiszcie mi w komentarzach, to ja może nie wiem, co ja mam zrobić w ogóle. Nie słychać dźwięku, może nie wiem, zawieszę to serię aż do jakiegoś momentu i może zacznę na przykład nagrywać, nie wiem, 60 Seconds, chociaż nie, 60 Seconds jest strasznie długie, nawet na jeden odcinek. Może Don't Starve, bo jeszcze nie zacząłem grać, znaczy no pograłem tam trochę, nie, więc dobra, to tyle, nie, to zostawcie łapkę w górę i w ogóle, nie, dla zasięgu. To zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj już nie wiem, czy będzie odcinek, może będzie jeszcze w poniedziałek odcineczek, to więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i pamiętajcie, na razie nie będę ze specjalnie nagrywał, ponieważ, no sami wiecie, nie ma głosu. Już było w takim jednym odcinku, zarąbisty odcinek wstawiłem, no i nie ma głosu. Dobra, to do zobaczenia w kolejnych odcinkach, materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo.